Życie jest takie nieprzemakalne, znaczy się nieprzewidywalne, że nawet nie zdajesz sobie sprawy, kiedy do ciebie pedigree wróci, znaczy się karma, wiecie o co chodzi, karma, ja do mnie wróciła po prostu z taką zdwojoną siłą po prostu. Ja muszę do Basi, Basia to jest moja friend, która mnie wysłucha, to jest jedna osoba, która mnie słucha. <laughs> Basiu, jesteś, słuchaj, weź sobie wyobraź taką sytuację, że ja poszłam do pani ginekolog, że ja poszłam do pani ginekolog i nie wiedziałam, jak moje życie przekręci się po prostu o sto osiemdziesiąt stopni. Tak, to pani Marii poszłam, oczywiście, tylko wiesz, co się stało? Pani Maria postanowiła zachorować sobie, postanowiła mieć grypkę i po prostu miała zastępstwo, słuchaj. <laughs> No miała zastępstwo i przyjmował mnie jakiś młody dzieciak w moim wieku. Słuchaj, ale to było okropne, no już ci mówię, no. Baśka, czy ty pamiętasz tą sytuację, jak w podstawówce na przerwie zdjęłyśmy Staszkowi spodnie i niechcący zdjęły się z majtkami? <laughs> I wszyscy się na niego patrzyli, a ja, żeby podsycić sytuację, powiedziałam: o, Staszek, Staszek, jaki mały ptaszek, wygląda jak fistaszek. <laughs> Staszek, jakiego masz małego siura, idź se lepiej potrzymać ogóra. <laughs> I weź sobie wyobraź, że karma po tylu latach wróciła, rozumiesz to? Ja tam wchodzę, a on jest ginekologiem. <laughs> Baśka, jak to co zrobiłam? Udawałam, że go nie poznałam, ale ten piździoch zrobił dokładnie to samo. Też udawał, że mnie nie pozna, bo dobrze wiedział, kto stoi naprzeciwko niego, rozumiesz to? Zaczęłam oczywiście, jak to ja ściemniać. Wie pan co, tak za bardzo mi na czasie nie zależy. Ja jestem przyzwyczajona do pani doktor, ja chyba wrócę, jak ona wróci z chorobowego. Naprawdę, tylko sobie robię tak co roku takie badania, takie kontrolne, żeby zobaczyć, czy wszystko jest w porządku. Ale naprawdę, jestem przyzwyczajona do pani doktor rąk, więc może nie będę przeciągać. On do mnie mówi, nie, spokojnie, proszę, jeszcze zerknę w kalendarz. Pani Weronika, pani Weroniko, proszę się rozebrać od pasa w dół i zapraszam na kozetkę. Ja mówię, nie, naprawdę mi się nie śpieszy. On mówi, proszę siadać, proszę nie wstrzymywać kolejki, kurwa, rozumiesz to? I musiałam się rozebrać od pasa w dół i usiąść tą gołą dupą i, i tą Pussycat Dolls i zrobić taki samolot rozwarty przy kolesiu, którego kiedyś wyśmiałam przy całej szkole. <laughs> Basiu, i on tak mi patrzył głęboko w czoko. <laughs> I później spojrzał mi się na oczy i mówi tak, skądś pamiętam te oczy. <laughs> Wiesz dobrze, że mam takie oczy, kurwa, niespotykane, tak? Nie dość, że kolor, to jeszcze takie wielkie jebane gały, że po prostu wszyscy nie poznają nawet jak będę miała sto lat, rozumiesz to? I on mówił, to pani ze mnie zeszydziła w szkole, tak? Ja mówię, nie, to jakaś pomyłka, ja w ogóle nie stąd, ja się tu przeprowadziłam, ja żem z Częstochowy przyjechała, on na pewno, ja mówię, na pewno pani, ja pana nie znam, ja, ja w ogóle nic. On mówi tak, coś czuję, że to pani jest, pani Weroniko. I on do mnie mówi, a pani tak z czasem to te firanki tak urosły. <laughs> Rozumiesz to, Baśka? Zobacz, Baśka, jak to historia lubi się rozmnażać. Ja pierdzielę, słuchaj, ja normalnie teraz będę tak sto procent wierzyła w tą karmę, normalnie jak te wszystkie kobiety wierzą w kremy na celulit. No po prostu to jest niesamowite, że on coś takiego... Ja się oczywiście wyparłam, ja mówię, nie wie pan co, no takie oczy to po prostu pół świata ma, jakaś pomyłka, jakaś zaistniała pomyłka, on tak, wiesz, szydził, on widział, że to jestem na bank, ja na bank, że to jestem ja. Dobra, Baśka, ja w ogóle nie mam humoru, ja w ogóle nawet nie chcę z nikim o tym rozmawiać, bo ja jestem tak zdołowana, że doszło w ogóle do takiej sytuacji, jeszcze najlepsze jest to, że mi się golić nie chciało, rozumiesz to? I ten ptaszek, fistaszek, Staszek, kuźwa ogląda moją nieogoloną Pussycat Dolls i jeszcze się ze mnie szydził. <laughs> A dobrze, że nie przy całej szkole. Dobra, będę kończyć, no to buzia, pa. <laughs> Katastrofa. <laughs>